19 czerwca odbędzie się już 15. wędrówka mężczyzn do Sanktuarium Matki Bożej Pocieszenia w Starej Błotnicy koło Radomia.
Sobota wieczorem pielgrzymki zawsze rozpoczynają się apelem jasnogórskim o 21 w kościele Matki Bożej Częstochowskiej na Wernera.
Pątnicy powinni być wyposażeni w maseczki ochronne na twarz i nos, elementy odblaskowe i okrycia przeciwdeszczowe.
Będziemy pielgrzymować stamtąd do Błotnicy, tak żeby rano dojść na mszę świętą. Wracamy autokarami z powrotem do kościoła.
Pielgrzymka dla mężczyzn będzie miała taką samą tematykę jak dla kobiet.
W tym roku trochę zaczepnie, może na wesoło, ponieważ przeżywamy zarówno rok świętego Józefa, jak i świętej rodziny. Hasłem tej pielgrzymki będzie Józef i Maryja, normalna rodzina.
Trasa liczy około 25 km. Rycerze Kolumba zapewniają gorący posiłek, kawę i herbatę na wszystkich postojach.
Ja zapewniam, że to jest dystans, który tak naprawdę przejdzie każdy w miarę zdrowy człowiek, szczególnie jeśli ma intencję, w której chce pielgrzymować.
Zapisy za pomocą formularza zamieszczonego na stronie Rycerzy Kolumba oraz w dniu pielgrzymki od godziny 19 przed kościołem Matki Boskiej Częstochowskiej w Radomiu.